Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie i dzisiaj jest ten dzień, żeby w tej serii porozmawiać z Tobą o chwilach zwątpienia, o chwilach takiego zatrzymania. I dzisiaj ten temat, który chcę poruszyć, to są chwile zwątpienia, chwile zatrzymania, chwile, takie momenty, kiedy masz wrażenie, że wszystko Ci się na głowę wali, albo takie momenty, kiedy masz wrażenie, że wszystko idzie pod górkę, albo te momenty, kiedy, jak to powiedzieć, kiedy po prostu wątpisz w to, co robisz, kiedy zaczynasz mieć takie poczucie, że a może to wszystko, co ja robię, jest nic nie warte. Mówię Ci o moich odczuciach. I to jest clue programu i tym się chcę z Tobą podzielić, że każdy ma takie momenty i może też dlatego zdecydowałam się o tym porozmawiać, bo w ostatnim czasie co najmniej z dwoma albo trzema moimi klientami gdzieś się ten temat przewijał i też kilku moich klientów było zdziwionych, że na przykład mnie się też zdarza, że mam takie momenty zatrzymania albo takie momenty, które niektórzy nazywają wpadnięciem w dół. Taki wiesz, kiedy masz wrażenie, że jejku, miało być tak pięknie, a wszystko idzie nie tak, wszystko mi się wali, w ogóle po co ja to robię, przecież nie mam energii, nie mam energii do ciągnięcia tego wózka, a tu wszystko znowu sprzedawać, znowu, znowu, znowu coś robić, nie mam siły. I to może być związane z przemęczeniem, ale nie o przemęczeniu tu mówię. Nie chcę tutaj powiedzieć o przemęczeniu. Mówię o takim, właściwszym słowem byłoby chyba zwątpienie. I wiesz, z jednej strony chcę się z Tobą podzielić, chcę Ci powiedzieć, że tak, ja w tej chwili jestem w takim momencie, kiedy naprawdę mam chwilę, że mi się w głowie kłębią myśli, że generalnie wszystko, co robię, jest bez sensu. I w ogóle po co ja to robię? Najlepiej się nie wychodzić z łóżka, najlepiej. Ale taki moment, on może być związany z przemęczeniem. Jeżeli tak, to wystarczy się wyspać, wystarczy odpocząć i już, i po problemie. Natomiast bardzo często to wcale nie jest związane z przemęczeniem. Zawsze warto sprawdzić tamtą opcję. Ale bardzo często to nie jest wcale związane z przemęczeniem, tylko to jest element naturalnego procesu. To jest element takiego momentu, który każdy z nas ma od czasu do czasu, takiego momentu zatrzymania, kiedy coś po prostu potrzebuje się zatrzymać, kiedy potrzebuje się coś przetworzyć, kiedy prawdopodobnie, bardzo często tak jest, że po tym takim momencie zatrzymania, wiesz, coś zaczyna działać na nowym poziomie, bo albo we mnie się coś poukłada i Ja jeszcze lepiej na przykład zrozumiem wartość tego, co robię, albo dotrze do mnie po takim okresie zwątpienia, zatrzymania, dotrze do mnie, ale nie chcę tego robić w taki sposób, jak robiłam do tej pory. Teraz chcę to robić inaczej. I co Ci chcę powiedzieć, że bardzo często ja widzę, to jest taki temat, o którym pewnie mało kto rozmawia, ale właśnie, ale dlaczego? Przez to, że tak rzadko o tym rozmawiamy głośno, to jest tak, że kiedy jesteś w tym momencie, kiedy tak właśnie, wiesz, wątpisz, czy sobie poradzisz, nie masz zaufania do siebie, boisz się, co będzie za chwilę, to przez to, że o tym nie rozmawiamy, to wtedy jeszcze na dodatek czujesz się samotna czy samotny, bo myślisz, że tylko ty tak masz. Bo myślisz, że to z tobą coś jest nie tak. I dlatego pamiętam to zdziwienie moich klientów, kiedy usłyszeli, że ja mam właśnie teraz taki moment. I co? No nic. Gdybyśmy o tym rozmawiali więcej, to byś miała szansę, czy miał szansę zobaczyć, że to się zdarza. I teraz nie wiem, na jakim ty jesteś etapie w swoim własnym rozwoju, jako człowiek, jako przedsiębiorca, ale może na pewnym etapie może być tak, że masz wrażenie, że każdy twój dzień jest taki. Że w zasadzie w ogóle nie widzisz światełka w tym tunelu, że właściwie trochę walczysz z tym życiem o przetrwanie, ale tak walczysz, walczysz, walczysz i nie wiesz, że może być inaczej. I to jest taki etap, w którym ja też byłam, długo byłam i to jest taki etap i wiem, że wiele osób jest w takim etapie, kiedy w zasadzie każdy dzień wygląda jak taka droga pod górę. Cały czas się pnę pod tą górę i cały czas jest mozolnie, trochę jak taki Syzyf z tego tam mitu w szkole podstawowej, chyba to było w szkole podstawowej. Jak taki Syzyf, pcham ten wielki głaz pod górę i pcham, i pcham, i pcham. On mnie czasem spycha, więc go dalej pcham, ale końca i tak nigdy nie będzie. I kiedy jesteś w tym etapie i nie znasz innej rzeczywistości, to nie jest tak, że to jest beznadziejne, to jest tak, że to jest tylko etap i potrzebujesz znaleźć kogoś, kto ci pomoże z tego etapu wyjść, to znaczy zobaczyć to światełko w tunelu. Nie wiem, kto to będzie dla ciebie. To może być trener, to może być mentor, to może być coach, to może być psychoterapeuta, to może być chyba najprędzej, tak, bo to nie jest kwestia wiedzy, to nie jest kwestia kursów, bo nadal zrobisz kolejną szkołę, kolejne studia możesz nawet zrobić, ale te studia będą kolejnym kamieniem, który toczysz pod tą górę.
Natomiast nie pomogą Ci z Twoją psychiką, nie pomogą Ci zobaczyć światełka w tunelu, więc mówię o takiej pracy, która pomoże Ci troszeczkę tego światełka w tunelu zobaczyć i poczuć ten wiatr w żagle, poczuć ten moment, kiedy wszystko samo się robi, kiedy wszystko idzie, kiedy zaczyna wszystko iść lekko i prosto i kiedy masz wrażenie, że ja to często porównuję do takiego zaklikiwania różnych rzeczy, że różne te kawałki wiedzy, które zbierałam wcześniej, że nagle wszystko zaczyna się ze sobą składać. Wcześniej nie działało, a nagle zaczyna wszystko się składać i tak wiesz, jakbym złapała wiatr w żagle i wszystko płynie. Kiedy dojdziesz do tego momentu, i to jest jakiś tam etap w życiu, może go masz, może go nie masz, może go nigdy nie miałeś, może cały czas jesteś tam i nie wierzysz, że może być inaczej, ale później przychodzi taki etap, kiedy właściwie on jest cały czas, no ale czasem człowiekowi się wydaje, że zawsze tak ciężko było i zawsze ten głaz pod górę toczył jak ten Syzyf. Ale druga opcja jest taka, że pamiętasz te momenty w twoim życiu, kiedy wszystko było lekko, wszystko układało się łatwo i potem następuje taki moment, jakby się nagle coś zepsuło i w sumie dzielę się z tobą dzisiaj takim momentem u mnie też, bo kiedy zaczniesz zauważać te momenty, kiedy wszystko idzie samo i wszystko się samo układa i te momenty, kiedy masz wrażenie, że wszystko się psuje. I mówię tutaj bardziej o takim wewnętrznym poczuciu. Nie mówię o tym, co się obiektywnie psuje na zewnątrz, nie mówię o tym, w jakim stanie jest rynek i gospodarka. Mówię o moim poczuciu, że to wszystko jest bez sensu, że w ogóle jak ja sobie poradzę, że generalnie płakać się chce i najlepiej się schować w kącie i nic nie robić i odczepcie się wszyscy ode mnie. Kiedy już parę razy na to zwrócisz uwagę, to zobaczysz, że tak, takie momenty są, takie momenty przychodzą i one nie są niczym, znaczy one nie są przyjemne, ale one są potrzebne, bo w jakiś sposób po nich, wiesz, to trochę tak jak jest burza i masz świadomość, że po burzy i tak zawsze wyjdzie słońce. Ja pamiętam, takie miałam niesamowite doświadczenie, kiedy dużo, dużo latałam samolotami i kiedy zdasz sobie sprawę, przeżyjesz to pierwszy raz, że na ziemi jest potężna burza i tym samolotem wylecisz nad poziom chmur, może ci się coś takiego zdarzyło w życiu i widzisz to piękne słońce tam i masz pełną świadomość, że często nawet widzisz pod samolotem te ciemne, burzowe chmury i wiesz, że na ziemi ludzie tam mają burzę, ale ty jesteś u góry, ty jesteś nad chmurami i tu cały czas jest słońce, ono nigdy nie zniknęło, ono nigdy, wiesz, nie przestało istnieć. I mówię o czymś takim, że kiedy doświadczysz tego i zauważysz to, że u góry nad tymi chmurami zawsze jest słońce, że ta burza jest tylko tymczasowa, że te chmury burzowe przejdą i za chwilę będzie znowu to słońce zobaczysz, to jak masz taki moment, o jakim ja teraz mówię, że ja go mam, to jest w ogóle moja refleksja, chyba też wczoraj o tym myślałam, że ja w ogóle ostatnio w jakąś jaskinię się schowałam i mało też występuję i no tak, nie mam po prostu energii, żeby za dużo pisać i za dużo przychodzić na live'a. I to jest zupełnie normalne w takim momencie. Ale kiedy nie masz tej świadomości, tego słońca nad chmurami, o którym powiedziałam przed chwilą, to pogrążasz się w takim momencie jak w takiej czarnej otchłani i do tych wszystkich nieprzyjemnych takich uczuć, które masz, dołącza się jeszcze takie poczucie, że chyba coś się popsuło, tak fajnie było w moim życiu, ale chyba się popsuło. Jak się już popsuło, to może już nigdy tak fajnie nie będzie, to już nigdy nic nie będzie szło lekko, to już, to może ze mną coś jest nie tak, bo wszystkim wokół dobrze idzie, a mi nic, nie? Mi wszystko jest pod górkę, znowu pod górkę. Już mam tego dosyć, tyle razy było tak, jakby nie mogłam sobie na przykład z czymś poradzić. I kiedy nie masz tej świadomości, o której mówię teraz, to jeszcze bardziej sobie dokładasz tymi takimi właśnie myślami. Tymi myślami o tym, że to jest beznadziejne, że nie ma z tego wyjścia, że tylko ty jesteś w takiej sytuacji, że ojejku, do końca mojego życia już tak będzie, nic co zrobię nie ma sensu. My bardzo lubimy wtedy używać takich, wiesz, takich uogólniających stwierdzeń. Już nigdy w życiu nie będzie mi lekko, już do końca życia będę mieć pod górkę i tak dalej. Czy że zawsze w moim życiu to zawsze wszystko idzie nie tak. I tak naprawdę jeszcze trudniej, jeszcze gorzej się wtedy czujesz, jeszcze trudniej ci wyjść z tej sytuacji. A tymczasem przypomnij sobie o tym, że zawsze jest to słońce. Zawsze, zawsze ono jest po burzy. Mi teraz bardzo mocno świeci tutaj z prawej strony, ale ono zawsze jest nad chmurami i zawsze po burzy będzie to słońce. Ono nigdy nie znika, ja go tylko przez chwilę nie widzę. I to, o czym mówię w tej chwili, to ma bardzo duże znaczenie także, kiedy prowadzisz biznes. Dlaczego ja to mówię, wiesz, w grupie biznesowej, na kanale biznesowym? To ma ogromne znaczenie także, kiedy prowadzisz biznes, bo wiesz, to nie o to chodzi, żeby działać tylko wtedy, kiedy wszystko idzie lekko, łatwo. To o to chodzi, żeby działać.
Działać, iść krok za krokiem, niezależnie od tego, od tych takich, bym powiedziała, może nie huśtawek emocjonalnych, bo to jest dosyć deprecjonujące określenie, ale niezależnie od tego, że czasem mam poczucie, że wszystko idzie łatwo, a czasem mam poczucie, że wątpię we wszystko, ale działanie jest działaniem. To, co ma być zrobione, ma być zrobione i kiedy ja wiem, że no, już powtórzę, nie wiem który raz, że nad chmurami jest słońce, że po burzy zawsze będzie słońce. Kiedy ja to wiem, to ja wtedy okej, to zrobię to, co do mnie należy. Okej, nie wierzę w to, mam dzisiaj zły dzień, jestem pełna zwątpienia i tak dalej, i tak dalej, ale zrobię to, co do mnie należy i zobaczę, co będzie dalej. I w sumie pomyślałam sobie, że chcę się z Tobą podzielić takim momentem, bo patrząc z zewnątrz, możesz mieć wrażenie, że na różnych ludzi, nie tylko na mnie, ale patrząc z zewnątrz możesz mieć wrażenie, że inni ludzie nie mają takich momentów, że on cały czas działa, cały czas jest w takiej super energii, cały czas idzie do przodu, cały czas, cały czas, cały czas. A tak naprawdę te momenty zwątpienia ma każdy z nas, tylko niektórzy im się poddają, niektórzy jeszcze nie mają siły na to, żeby iść do przodu w taki widoczny sposób, żeby inni widzieli, a niektórzy po prostu idą do przodu, a ten trudny moment on jest cały czas, tylko że nie pozwalają mu zdominować tego wszystkiego, co się dzieje. To nie oznacza, że ja sobie nie daję na to czasu, to nie oznacza, że ja jakoś nie jak najbardziej należy zadbać o siebie, kiedy tak się źle czuję, to dlaczego mam jeszcze siebie zaniedbywać? To na pewno nie pomoże w niczym, ale to nie jest żaden powód, żeby nie iść dalej do przodu. I nie wiem, być może u Ciebie dzisiaj też jest jakiś podobny moment, być może masz jakiś swój kryzys, być może masz jakiś swój moment zwątpienia i po to to mówię, żeby gdzieś to zostało. Ta świadomość, że każdy z nas je ma. Każdy. Naprawdę każdy, nawet jeżeli z zewnątrz tego nie widzisz. I to jest tylko i wyłącznie kwestia, co możesz zrobić dzisiaj. Okej, ale co chcę, żeby było zrobione? Mam trudny moment, czy nie mam, ale co koniecznie dzisiaj zrobię? Ten jeden mały krok, ta jedna mała rzecz, którą mogę dzisiaj zrobić. Nawet kiedy jest najtrudniejszy, wiesz, najtrudniejszy moment w moim życiu, okej, jaki jeden mały krok jestem w stanie dzisiaj zrobić i go zrobić. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas i dziękuję Ci za posłuchanie tego i za to, że mam możliwość podzielenia się z Tobą. Mam nadzieję, że gdzieś to z Tobą zarezonuje. Jeżeli masz pytania, jeżeli masz komentarze, to śmiało pisz. Ja bardzo chętnie czytam Wasze komentarze. Dziękuję i do zobaczenia.